Tak sobie myślałem, Woody, kupiłbyś mi nowe zwierzątko?
A w życiu miałeś ich nie wiem ile i żadnym nie umiałeś się dobrze zaopiekować.
To nonsens. Jestem totalnie odpowiedzialny.
Doprawdy?
Kwestionujesz wyroki opatrzności? Dobra, przeoczyłem kilka szczepień i posiłków, ale samobójstwa chomika na mnie nie zwalaj.
To był najsłodszy list samobójczy, jaki czytałem.
Zmieniłem się. Obiecuję, że żadne zwierzę nie umrze już na mojej wachcie.
Moment, moment! A co z kucem, którego dostałeś w zeszłym miesiącu?
Brickleberry.
Słuchajcie, strażnicy! W tym roku Brickleberry po raz pierwszy zostanie gospodarzem Igrzysk Leśnych. Podkreślam z całą mocą, musimy wygrać!
Damy czadu, jak się masz! E, a co to Igrzyska Leśne?
Co ja ci będę mówił? Najważniejsze międzynarodowe zawody strażników leśnych. A, popatrzcie sobie. O, nie ta taśma. Proszę.
National Park Films przedstawia historia Igrzysk Leśnych.
W iglastej tundrze na najświętszej parkowej ziemi strażnicy z całego świata rywalizują o cudowny złoty żołądź.
Cholerne Yellowstone wygrało każde igrzyska od tysiąc dziewięćset ósmego roku. Haha, ale Brickleberry wraca do gry pierwszy raz od osiemdziesiątego drugiego, więc to kres ich dominacji.
Dlaczego nie wystawialiśmy drużyny od tak dawna?
Eee, tego nikt nie wie.
Ja wiem.
tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi to najmroczniejszy rok w historii igrzysk. Woody Johnson z Brickleberry był niemal bezbłędny w gimnastyce, ale o jedną dziesiątą punktu pokonał go John Radcliffe z Yellowstone.
Co? Gówno, prawda! A! Zwyciężyłem! Posmakujcie soku zwycięstwa! Ha, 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 ha.
Zdobyłeś złoto w konkurencji zdegenerowany odbyt.
Zawsze byłem dobry w kolarstwie.
Yellowstone gówno by wygrał, gdybyście pozwalali czarnym brać udział w tej głupocie. A nam kazano walczyć w murzyńskich igrzyskach leśnych.
A, Denzel, przestań rozpamiętywać przeszłość. Igrzyska leśne są w pełni zintegrowane od dwa tysiące ósmego. Jaką dyscyplinę zdominujesz, co? Biegi? Skoki? Palenie jointów?
Oddam hołd mojemu bohaterowi, zamarzniętemu paluchowi Carruthersowi, pierwszemu czarnemu łyżwiarzowi.
Do diabła! Raz jeden mogłeś być użyteczny, a wybrałeś dyscyplinę, w której czarni są do bani.
Proszę cię, nie mów tak. Są też kiepscy w pływaniu.
Ojej, ojej, ojej! Ja wystąpię w rwaniu kłody!
Lesbijska supersiła aktywowana!
Ja lubię biegać.
Ta, ustami po końskim prąciu.
Cicho bądź.
Wystartuję w zwierzęcym sprincie.
Ja natomiast wystąpię w leśnej gimnastyce.
Ty w leśnej gimnastyce? Hej, to moja dyscyplina!
Tak, tak, wiem. Przyniosę ci chlubę, zobaczysz.
Od kiedy niby jesteś gimnastykiem?
Zawsze kochałem ten sport. Tam, gdzie mieszkałem, nie było gimnastyki mężczyzn, ale to nie powstrzymało Steve'a.
Widzę, że idziesz na całość. Na rogu zabrakło Meksykanów?
Nie, ale od czasu incydentu z piniatą nie wsiadają do mojego auta. Zbiórka, chłopcy! Dziś wypłata!
Płacisz im metamfetaminą?
Oszczędzają na pośredniku, no i na niej pracują szybciej.
Dzięki, szefie.
Ej, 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 ja tu wyczuwam jakąś niedowagę.
Odjąłem wam na emeryturę.
Jebany Obama!
Pracujcie tak dalej, a zasłużycie na podwyżkę.
Dzięki ci, Obama! Wracamy do pracy.
Co jest?
Coś takiego, jakieś no to może chyba dobry kol, nie, to będzie zły kol, da.
A ty coś ty za jeden.
Chlor Lary, mam na imię Chlor Lary, szefunciu, jakoś tak chyba, tak mi się wydaje.
Hmm, chlor przybłęda, tak?
Ej, kto mi posadził kasztana w bucie?
A, pewnie mój nowy zwierzak.
Chlor Lary, przepraszam, szefunciu, ja się nie powtórzy w ogóle absolutnie nic.
Przygarnąłeś chlora?
Nie chciałeś mi kupić zwierzaka, to nie miałem wyboru.
Ha, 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 dobra. Wiem, co jest grane. Odgrywasz się na mnie, tak? W porządku. Chcesz mieć chlora, to go miej. Ale jeśli pozwolisz mu umrzeć, na kolejne zwierzę nie będzie zgody. Rozumiesz mnie? Nie będzie!
Dzięki, tatusiu.
A gdzie mój drugi but? Jebany knur!
Chlor Lary mylił się odnośnie takiego ponownego nasrania do buta, szefunciu, bardzo przepraszam.
Wow! O, dobra! Dobra, ten szajs nie jest dla czarnych.
Jak, drużyno Brickleberry? Jesteście gotowi wkopać Yellowstone?
Ja tak. Patrz na to, Woody. Cholera, powinienem kupić męski trykot. Ale i tak wyszło czadersko. Prawda, Woody? Co? Woody?
Wybornie, amerykański przyjacielu.
Kim jesteś?
Strażnicy, poznajcie gimnastyka, którego zatrudniłem, aby rozwalić Yellowstone. Złotego medalistę Magnusa Blickensderfera.
Gimnastyka? Ale, ale to moja dyscyplina.
A, racja. Wybacz, Magnus. To dyscyplina Steve'a. Wskakuj do samolotu i wracaj do Szwajcarii.
Oh, wielkie dzięki, Woody.
Morda w kubeł! Magnus nigdzie nie leci. Posysasz po całości i wylatujesz z drużyny.
Woody, nie możesz mi tego zrobić.
U, coś tutaj...
Tak, widzę!
Jesteś mistrzem olimpijskim?
Ja, ale tylko dwukrotnym.
Wow, aż w dwóch dyscyplinach?
Nein, dwukrotnie wygrałem całe igrzyska.
Czy masz może dziewczynę?
Nie zachowuję czystości do ślubu. Nie mogę, jakby to rzec, zamoczyć kiełbasy w twoim fondue. Ale twój ser mogę jeść dniem i nocą.
O rany.
Etel znów myśli genitaliami. Ja mam inteligentniejsze pytanie. Czy palisz marihuankę?
Świetnie, zaprzyjaźniacie się z Magnusem. Przyniosłem ci śniadanie, kolego. Nie marnuj energii na przeżuwanie protein. Ja się tym zajmę. To ci się łatwo strawi. A kiedy kloc zacznie się wyrzynać, daj mi cynk.
Woody, dlaczego zastąpiłeś mnie szwajcarską paniusią? Mówię ci, jestem dobrym gimnastykiem.
To proste. Magnus jest zwycięzcą. Ty jesteś Steve.
Nie przejmuj się. Wszyscy ludzie są jak Steve w porównaniu do Magnusa Blickensderfera.
Wracaj ty już do tego swojego ułożonego kraju z dobrze prosperującą gospodarką i wsadź sobie ten jodłujący akcent w swoją spoconą, wyrzeźbioną dupę!
Przestań, proszę, wspierać swoje obelgi Wikipedią.
Nawet jeśli ten twój Magnus Kloppenbolzen jest takim mistrzem, jak mówisz, dostrzegam tu mały problem. Musiałby być strażnikiem, żeby wziąć udział w leśnych igrzyskach.
Jasne. Dzięki, że mi przypomniałeś. Bum! Już jest strażnikiem.
Słucham?
Hurra!
Bomba! Zdobyłeś odznakę von Deklu, ale nie jesteś prawdziwym strażnikiem. Nie wchodź mi w drogę, jasne?
Pomocy!
Patrz i ucz się. Au! Boli! Ała! Bardzo boli! Au!
O, jesteś lepszą wersją mojego syna, którego utopiłem po pijaku.
Magnus jest za duży na pasy, ja!
Ja! Słuchaj ci, pan surfer. Wydajesz się miłym gościem.
Ja też cię lubię, Steven.
Nie powiedziałem, że cię lubię. Słuchaj, zrobię wszystko, by wrócić do drużyny, więc z góry cię przepraszam.
Za co?
No i koniec, mistrzu!
Steven, jesteś cały?
Jak to... Au!
Chlorze Lary, ile razy mam ci powtarzać? Żadnego ognia w domu!
A bez, a, i to jak chlor Lary ma się ogrzać przecież, no.
Wiesz w ogóle, co to jest termostat?
Wiem, co to termos i nietoperz. I nic więcej nie wiem, szefunciu.
Muszę cię utrzymać przy życiu tydzień albo dwa, żeby Woody kupił mi prawdziwe zwierzątko, jasne? A teraz? Jedz kolację. O, grzeczny chlorek.
I bez i, i, Doceniam, że tak dbasz o mnie dobrze. Chlor, chlor, Larry cię kocha, ma, maloj.
Ja ciebie też, chlorze Larry.
Zwrotka fasolowa.
Co się stało?
Mieliśmy wypadek.
Co?
Jesteś cały?
Cóż, ja... ja...
Wody?
Rozmasować?
Trzepać ci przez spodnie?
Złamałem nos. Prawie umarłem. Halo!
Rany, aż tak cię nienawidzą.
Zamknij się, mal... O, fajnego masz chlora. Co to jest? Alkus? Narkoman?
Schizowinolski mieszaniec. Chyba podetnę mu uszy.
Ho, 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 ho. Halo, przejrzyjcie na oczy. Ten palant wmówił wam, że jest tak fajny jak erotyczna fanfikcja o Viggo Mortensenie.
No a nie? Nie jest?
Nie. Co wy w ogóle wiecie o tym cudzoziemcu? Może być pedofilem, może być skazańcem, albo nawet terrorystą.
Dobre sobie, szwajcarski terrorysta. Szwajcarzy są neutralni, ćwoku. <laughs> Aleś ty głupi.
O kurde.
Koniec śmiechu, teraz trening.
Uuu, jak się staje? Jak się staje? Walić to, zatrudnię trenera.
Dom spokojnej starości.
Ja o staruszku, pobudka!
Ej, co? Czego chcesz, szczylu?
Podobno zamarznięty paluch Carruthers tu mieszka. Czy to ty?
Kiedyś nim byłem. Teraz mówią na mnie bez paluchy Carruthers.
O rany! Odmroziło ci paluchy czy ja?
Jak gdzie tam? Mam cukrzycę.
O, to zaszczyt cię poznać. Potrzebuję pomocy. Chcę zostać mistrzem łyżwiarskim jak ty. Nauczysz mnie?
Jasne, że tak. Albo nie nazywam się bezpenisowy Carruthers.
Fuck! Jego też ci odebrała cukrzyca?
Nie, odwróć.